Hej! Skończyliśmy tu w ostatnim odcinku poszukiwaniu liśków, płonących liśków, bo potrzebujemy skór. Problemem jest, że tych liśków nie ma, najzwyczajniej w świecie ich nie ma i mam nadzieję, że je znajdziemy. Jest cholernie ciemno, bo jest noc. Niestety nie mam ze sobą pochodni. I będąc szczerym, niewiele widzę, pewnie jak i wy, ale pójdźmy po ten artefakt, próbujmy jakoś do niego trafić i później pójdziemy w... O, jajko! Super. I pójdziemy szukać dalej, no, liśków, tak? Więc co by nie mówić, plan jest dość klarowny i dlaczego ja nie widzę tego... Nic nie widzę, ja nic nie widzę. To, że ja tego nie widzę, to jest pół biedy. He, gdzie ja jestem? Tu jest. Wspinaj się, błagam. Dasz radę, dasz radę, stamina się kończy. Proszę, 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 proszę. Dobra, mam. Teraz tak, nasz plan jest taki, żeby trochę po omacku wrócić do obozu, się przespać i pójść szukać dalej lisów, żeby ten ostatni kawałek skóry zdobyć. Bo jak ogarniemy ostatni kawałek skóry, to będziemy mogli mieć specjalną umiejętność naszego stworka. Jedyny jaki jest plus w nocy, mimo naprawdę słabej widoczności, to to, że jeśli zobaczymy liśka, a liśki płoną, to będziemy je widzieć w naprawdę dużej odległości. A póki co odkryjmy sobie ten znak szybkiej podróży, żeby tutaj móc wrócić. Dobra, jesteśmy. Ja to bym cię poskradał, nie chcę teraz walczyć. Chcę tylko te cholerne liśki.
Wróćmy sobie do obozu. Nasze zwierzaczki będą sobie smacznie spać. Dokładnie sobie śpią. Pójdźmy się przespać. A tu chodź. O, już akurat poranek wstał. Okej, ale i tak się prześpimy, bo jest nadal mega ciemno. A rozumiem, że już nie mogę spać, jak jest dzień? Nie mam pojęcia, chociaż będą szczery, to wygląda, jakby jakaś zagłada miała zaraz nadejść, a nie jakby był dzień. Teraz tak, róbmy sobie, ulepszmy atak naszego tworka. Po drugie, pochowajmy wszystko do skrzynki, co mamy. Musimy szukać lichów. Brakuje nam dosłownie jednej skóry. Pójdźmy sobie może tutaj. Liczmy na łód szczęścia, że znajdziemy te liśki. No i wam powiem, że jest ciężko. Liśków jak nie było, tak nie, tak są! Dobra, świetnie, mamy liśki. Mamy ostatniego liśka, który był nam potrzebny. Mam nadzieję, że cię złapię. Łapiesz się? Super. No i możemy wracać. Mamy jeszcze poziom kolejny. Świetnie. Co mamy w technologiach? Mamy hot spring, żeby zwierzaki nam odpoczywały. Oraz mamy te dwa ubiory, o których mówiłem. To się też przyda na potem. Oraz zwiększmy sobie obrażenia, myślę. W Paldeku mamy nowego, widzieliśmy stworka. <laughs> Widzieliśmy wtedy w przeurochy, widzieliśmy kolejne stworki, które będziemy musieli złapać prędzej czy później, żeby progresować. Wróćmy sobie do obozu. Zróbmy to, po co tak pieszołowicie się zabieraliśmy do szukania liśków, czyli to. Właśnie zostało to zrobione. Pingwinek nam pomógł w składaniu tego, więc świetnie. I klikając to, nagle nasz stworek zyskał nową umiejętność. Ogólnie każdy chyba, nie jestem pewien, czy teraz każdy, teraz głupoty nie palnę, ale większość potworków, ale można to sprawdzić. Czy taki kursak, o nie, nie mogę tego sprawdzić w ten sposób. Ja to mogę to sprawdzić w inny sposób.
Jeśli taki kursak będzie miał, to mogę założyć, że każdy ma. Okej. Czyli każdy stworek ma partner skill. To jest super, jest tego naprawdę sporo. Okej. I teraz co? Co mamy teraz do zrobienia? Mamy hot spring. Musielibyśmy polować na pingwinki. To na razie nie musimy robić, znak raczej nas nie interesuje. Mamy też dekoracje. I ja bym tymi dekoracjami się zajął. A mianowicie zetnijmy sobie drzewa, które tutaj są, żeby zdobyć tak potrzebne nam drewno. I przyozdobimy trochę naszą chatę. Bo aktualnie jest pusta, to jest chata dosłownie łóżkiem. A myślę, że choćby się przydało, żeby było. Żeby chociaż trochę życia tam prowadzić. Ja bym chyba go postawił tu. Nie wiem, podoba mi się to miejsce na bar. Zaraz przyjdą nam koledzy pomóc. Pingwinek i owca już tu biegną. Widzę, że owca nam pomaga za budynku, a pingwinek też! Nie, nie, to jest, gdzie jest pingwinek? Nie mam pojęcia, ale chyba nam pomaga. Przybiegł nam kot nawet pomógł. <laughs> I mamy taki oto barek. O wiele lepiej to wygląda, będę szczery. Róbmy sobie jeszcze takie dekoracje nasienne. Powiedzmy jedna tutaj, jedna tutaj. I ostatnia, chyba na górze, na górze powiedzmy tutaj, żeby jakaś była. Taka, żeby było jakieś życie tutaj. Żeby to nie było takie puste. Dobra, została nam jeszcze jedna do ogarnięcia. Ale tego co widzę, to nic nie kwapi się nam pomóc, ani owieczka, ani pingwinek. Więc trudno. Następnym naszym celem będzie polowanie na pingwinki. Patrząc, ile ich spotkaliśmy, myślę, że będzie o wiele prościej niż z lisami. Ja bym wziął pingwinka i wziąłbym Noxa oraz z nimi dwóch owieczek, wziąłbym też tego wtedy kafarka. I mniej więcej z taką drużyną bym póki co poszedł. I teraz tak. Moim celem jest hot spring. Żeby to zrobić, potrzebujemy drewna. To jeszcze zanim pójdziemy po te pingwinki, zetnijmy trochę drzew. Potem nie będzie problemu z drzewami, jak my będziemy mieli stworka, który umie ścinać drewno. A póki co to niestety jest to wszystko na naszych barkach. Dobra, mamy ogarnięte drewno. Weźmy sobie je, odłóżmy do skrzyneczki.
I pójdźmy po pingwinki. Ojej, on znowu sadzi. Jak on pięknie sadzi. Piękny jest. Polećmy sobie, myślę, tutaj. Na ten bardziej taki środkową część tamtego terenu. No i proszę Państwa, mamy pingwinki. Mamy pingwinki, zajmijmy się tymi dwoma. Teraz tak, ty nie atakuj nikogo, bo mi zabijesz te pingwinki w sekundę, a nie o to chodzi. Więc ogarnijmy te pingwinki. Nie mam staminy, ale dobra, no ale te pingwinki nie powinny mi dużo bić, no. Tylko właśnie problem jest w tym, że one zamrażają. Z nimi walczyć to tak średnio. Mam nadzieję, że tamten się złapie. Złapał się świetnie. I tego ogarniemy jeszcze pingwinka. Wybacz, pingwinku, to jest konieczność. Cierpi, żeby inni mieli dobrze. Jak złapiesz się? Czy będzie potrzebował kolejnej? Złapiesz się, świetnie. Tu jest kolejny pingwinek. Okej, mamy już prawie połowę, bo potrzebujemy ich 7. To jest tylko czwartopoziomowy pingwinek. On jeszcze nie ma tego ataku w ogóle specjalnego. On jedyne co może robić, to uciekać. Biedny pingwinek. No co ja poradzę. Łapiesz się? Czy muszę tam do siebie wrócić? Łapiesz się. Super by było jego ujarzmić, bo dzięki ujarzmieniu tego jelenia byśmy mogli wierzchowca mieć, ale te jelenie są dość potężne, zwłaszcza na mój poziom. Próbujmy się przenieść na trochę wcześniejszy rejon. Bo jeszcze tam mogą być, tu też mogą być pingwinki. Tylko że tym razem tych pingwinków nie ma. I tych pingwinków co gorzej nie ma nigdzie. Mamy nowego stworka, którego bardzo chętnie bym spróbował złapać. Wcześniej go jeszcze nie łapałem. To jest na 100% w ogóle. Jakie ty masz umiejętności, stworek?
Jakie on ma umiejętności? To gdzieś było, nie widziałem tego. No to wiadomo. Jakie umiejętności ma tamten stworek? Jego musimy znaleźć. Ja go jeszcze co prawda nie widziałem. Chociaż ponoć go widziałem, więc nie wiem trochę gdzie. Ty masz farming i gathering i ty dostajesz z siebie skóra leci. Ja mogłem z siebie po prostu. Ojeju, to ja nie musiałem tak tych lisów szukać. To mój błąd. A z tego kafora też leci to, co potrzebuję? Tak. No to te kaforki też spotka niechybna zagłada niestety. No wybacz, wybacz. Jest bardziej chyba dziobakiem niż kaforkiem, co? Nie jestem pewien. Nie mam już, ojej, no to trudno. Chciałem dobrze, ale skoro nie mam sfer, to rozwiązanie jest tylko jedno. Czyli mogę założyć, że ogólnie wodne stworki rzucają ten materiał, który jest mi teraz potrzebny. Widzę kolejne dziobaki, ale pomówmy najpierw im walkę. Weź mi, weź mi, weź mi, pomóż. Tylko trafiaj. Pomówmy im. Uhuhu. A ja, okej, to jest pasywna umiejętność, tego ja go nauczyłem. Dobra, robimy też to, nie chciałem, ale powiedzmy się napatoszył. Czyli to jest... A to jest bardzo ciekawe. Myślałem, że to jest umiejętność używalna, a to jest umiejętność pasywna. Te takie kule lecą się za mną. To jest świetne, to jest świetne. Tu jest chyba kolejny dungeon. Co prawda nie mam pewności, bo jeszcze do niego nie wchodziłem. Tam są te dalej te dziobaki. Kolejna skrzynka, jak tu jest... Ile tu skrzynek jest? Mega sfery, coiny. Jest podróżujący handlarz, ja jeszcze go nie spotkałem. Więc nie mam pojęcia, co on tam sprzedaje, jakie ma ceny. Ale to jest kwestia spotkania go i ogarnięcia. Kaforek? Piękny. Jeszcze tu są dwa. Ja nie pamiętam, ile ja posiadałem. Trochę straciłem rachubę w liczeniu.
Tam jest kolejny. Dobra, po prostu postarajmy się zabić każdego kachorka, którego spotkamy. Wiemy, to chyba są te dziobaki, ale już nazywajmy to kachorkami. Pójdźmy do najbliższego miejsca szybkiej podróży, ale jeszcze po drodze sobie unicestwimy tego tutaj dziobaka, żeby już na pewno starczyło, żebyśmy nie musieli szukać kolejnych. To jest nasze założenie główne, żebyśmy nie musieli jeszcze raz tutaj się teleportować, szukać i tak dalej. Nie mam pojęcia, co to jest za miejsce. Wygląda przepięknie. To jest chyba kościół. Okej. Ale to już ogarniemy sobie jak potem. Już ogarniemy to później. Obecnie mamy ważniejsze rzeczy do robienia, jak zrobienie jacuzzi dla naszych stworków, żeby mogły sobie odpocząć. Powiedzmy, że tu budujemy. Wszystkie stworki nam pomogą, więc pójdzie to w miarę szybko. I zaraz rozejrzymy się, jakie inne struktury jeszcze mogę tu zrobić. I myślę, że celem tego odcinka będzie zrobienie wszystkiego już, czego możemy. I następnym chyba skupimy się na szukaniu stricte stworków. Czy mogę ulepszyć? Jeszcze nie mogę. Muszę piec zrobić i drugie pole uprawne. Pole uprawne ja mogę zrobić to w moment i to właściwie zrobimy od razu. Dajmy tutaj. Dajmy sobie, zróbmy tutaj kolejne pole uprawne. Co jest bardzo w porządku, bo nasze dwa stworki, które są przypisane stricte do tych farm, będą miały co robić. Gdzie jest, przepraszam, ten... He? A on idzie tu dopiero, no jaki on jest przeuroczy. On znowu na... Piękny jest. Ubóstwiam go. Jesteś moim faworytem. Jesteś piękny. Dobra. Teraz tak. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy zrobić ten piec. Piec będzie chyba na kolejnym poziomie, prawda? Mam wszystko na to, tylko potrzebuję poziomu. Ile brakuje mi do poziomu? Niedużo. Niedużo, ale myślę, że to i tak jest materiał na kolejny odcinek. I jeszcze jedyne, co teraz robimy, To pochowamy to wszystko, żeby był w miarę jako taki porządek. Róbmy sobie kolejną skrzyneczkę. Potem będzie trzeba się zająć jakimś magazynem, ale to jest pieśń przyszłości. Na razie to zajmijmy się takimi podstawami, ulepszaniem naszego obozu, żeby miało to ręce i nogi. Chciałbym sobie jeszcze udekorować moje tutaj miejsce, w którym sobie mieszkam. Czyli pocinajmy drewno i pocinajmy dużo drewna. Jak się pocinamy, trochę urządzimy sobie dom i na tym kończymy dzisiejszą przygodę. Muszę jeszcze 3 stworki złapać, żeby zrobić przedostatnie zadanie tutorialu, widzę. Naszym celem jest uozdobienie domu. Co? Róbmy sobie tutaj taki stolik. Bo czemu by nie? Będzie pasował, myślę. Sobie tutaj nasze... Dobra, te zwierzaki już tu biegną to robić, to zajmijmy się ustalaniem, jak to ma wyglądać. Takie luźno jakieś porozrzucane krzesła, powiedzmy. Jedno niech będzie takie przy wejściu. Powiedzmy taki jeszcze jeden taboret. Coś takiego, myślę. Żeby to nie było takiego, żeby to miało taki trochę swój nieład, żeby nie było, żeby nie wyglądało jak specjalnie przygotowane, a coś, co faktycznie tu ktoś żyje i może mieszkać, to przemeblowywać. No wiadomo, co, więc wiecie, o co chodzi. Zwierzaki poszły spać, więc zajmiemy się sami budową i dekorowaniem tego miejsca, ale naprawdę mi się podoba, jak to wygląda na razie. Naprawdę mi się to podoba. To wygląda bardzo jak wejście do jakiegoś salonu westernowego. A że bardzo lubię westerny, to w sumie przypada mi to do gustu jak najbardziej. Naprawdę wygląda to z klasą. Podoba mi się. Kiedy dekoruję swój dom, moje tworki, które są w drużynie, dostają doświadczenie, ponieważ jest to budowa kolejnych rzeczy, więc i to świetne, bo jednocześnie dekorując coś i robiąc coś dla przyjemności, też rozwija moją drużynę w ten czy inny sposób. To jest bardzo, no fajnie to jest pomyślane, naprawdę. Ta gra w ogóle, mam wrażenie, ma dużo tak zwanego quality of life. Jest tu bardzo dużo takich mechanik, które mają za zadanie poprawić komfort gracza i żeby gracz nie miał poczucia, że marnuje czas i tak dalej. Co prawda na pewno się zdarzą takie momenty, gdzie będzie takie wrażenie, bo uważam, że niemożliwe jest go uniknąć.
O całej grze, aczkolwiek jak na razie, wiem, że cię powtarzam, ale jak na razie jestem zachwycony Palworld. Naprawdę mi się ta gra podoba. Cieszę się, że nie okazała się średnia, jak przewidywano. I w akompaniamencie tego wschodzącego słońca z tym pięknym widokiem kończymy odcinek na dzisiaj i słyszymy się w kolejnym. Czemu nie mogę go pogłaskać? He? Chodź tu. No! Teraz mogę powiedzieć bajo.